Witam serdecznie, z tej strony Ponyo. Dzisiaj chciałam Wam przedstawić album One Piece do zbierania kart, do kolekcjonowania z wydawnictwa Panini. Album został zakupiony w Empiku za czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Akurat w naszym przypadku była to ostatnia sztuka, więc chyba na nas to czekało. Co to mogę więcej powiedzieć? No album jak album. Tutaj mamy już jakąś część kart, które były jakby razem z tym do tego albumu dołączone. Te były w gratisie, także ich normalnie w boosterkach nie ma. Tutaj mamy Luffy'ego i Zoro. Takie fajne, z takim fajnym holograficznym efektem. No i tutaj mamy cztery boosterki zakupione wczoraj, również w Empiku. Karty cieszą się dosyć dużą popularnością, co nas zdziwiło. Może to dzięki temu, że na Netflixie właśnie teraz został wypuszczony serial One Piece z aktorami. Bardzo fajny zresztą, polecam serdecznie. No to co, no to może przejdźmy do otworzenia pierwszej paczuszki. Tak, sześć kart jest w środku. Jest sześć kart. Ok, to rozpoczynamy otwieranie. Żeby sobie za dużo nie zdradzać, od razu na początku otworzymy tyłem. Nożyczki są, dobra, jestem ciekawa. Mam nadzieję, że trafi się jakiś list gończy w końcu, bo chyba ani jeszcze jednego nie mamy z tego co wiem. Dobra. Tak karty wyglądają z tyłu. Mają tutaj numerki. Jest też napisana miejscówka. No dobra, to jedziemy z pierwszą. Dobra, tutaj mamy Luffy'ego z torbą pełną żarcia. To jest większa część, tak. Tutaj jest jakby taki, będzie większy plakat, który składa się z trzech części. Czyli jakby jedną część tutaj już mamy. Ok, jedziemy dalej. Tu mi się wydaje, że będzie coś z Chopperkiem, bo jest flaga. Okej. Jest, jest list gończy Chopperka.
No ładnie, no w końcu się udało.
<laughs> No, w końcu się udało, także mamy, mamy Chopperka.
Dobrze.
Niestety jego smutne, smutna wartość pięćdziesiąt berry. Co zrobić? Dobra.
O, co?
Tutaj mamy Usopa. God Usopp. Zobaczmy, co tutaj. <gasps> I jest Sogeking! Także superancko.
Ło, no to w końcu. To, to ani jednego nie mieliśmy wcześniej listu gończego, a teraz w pierwszym boosterze od razu dwa na dzień dobry, nie?
W końcu nam się trafiło. Mhm. Teraz tak, już mamy, już od razu są dwa. Także superancko.
No.
Dobra, tutaj mamy e, jedną z czterech kart.
A tu znowu od Choppera. Sa- same wszystkie formy Choppera tam będą.
Tak, tak.
I ten jego...
Okej. O, i akurat się trafił malutki czoperek, średniutki czoperek. O, jest czoper się.
<laughs> Jest, Choppuś.
<laughs> Tutaj sobie z nami ogląda, dobra. E, jedziemy dalej. Punk Hazard teraz.
Okej, tutaj mamy ekipę.
I to jest też fragment jakiś większy, czy?
Tak, to jest większy fragment z dwóch części się składający.
A z dwóch.
Okej. Tutaj znowu coś chyba będzie.
Ej, to same choppery tutaj.
Same chop-, chopperowe. Czyli tu mamy ostatnią. Taką uuu, połyskującą.
To jest jak wtedy on ochronił tą, pamiętasz ten fragment z anime? Jak on ochronił tą flagę?
Tak, jak on ochronił flagę, tak.
Ej, to, i to jest taka pojedyncza karta, ale jaka ładna.
Także super. Tak, to jest taka pojedyncza karta.
Ta jest fajna, nie? Ona jest, ale ona jest cała holograficzna, czy tylko ramka?
Bardzo ładna. No jest tak, nie, tak, w sumie nie, w środku też, widzisz? Tak, nie wiem, czy widać.
Może pod światło do kamery byś musiała jakoś zrobić.
To,
Zobaczymy na tym.
no taka jest, no ciężko to uchwycić, no ale jest taka fajna, fajna połyskująca.
Mhm. No spoko te karty. Ej, tu się fajnie trafiły.
No dobra. <laughs> Tak, trafiły się fajne.
Ja jestem mega zadowolony już, nie?
Dobra, czyli mamy pierwszy boosterek otwarty. Fajnie, najbardziej się cieszę z Chopperka.
No raczej.
<laughs> Mojego ulubieńca zresztą.
Miłośnika waty cukrowej.
Tak. I jedziemy z boosterkiem numer dwa.
A ty się nie boisz, że nożyczkami utniesz kawałek karty? Nie łatwiej to przerwać po prostu, czy to jest papier?
Nie, ja się nie boję. Dobra. Ciekawa jestem, co teraz będzie. Mam nadzieję, że nic nam się nie zdubluje.
Jak nie? Będziemy na wymiankę z, z, z sobą przecież.
No będzie na wymiankę, no też, też prawda, ale dobra. Okej, tu chyba będzie Franki, coś czuję, że też list gończy.
Franki. No jest!
Jest! Jest Franki!
Brawo!
Fajnie, już mamy trzy. Nie było żadnego, teraz mamy trzy, także jest superancko.
No nie, no jestem mega zadowolony już, nie?
Dobra, czyli mamy. Dobra, tu mamy jakąś część, jedną z dziewięciu.
Też Punk Hazard.
Tak, Punk Hazard. Dobra, co my tu mamy?
Smoka.
Smoka. Tu nam się pokazał smok. Jedziemy dalej. Tutaj też chyba, tak, jedna z trzech. Nie wiem, czy coś z tego już mamy.
Ej, to masz od Choppera znowu tą część, co przed chwilą miałaś teraz. Tutaj na...
Tu?
No?
Dram, no. O, no to fajnie.
Zobacz. Tylko że po skosie masz, bo tam miałaś dolny prawy, a tu masz lewy górny.
Jest. Doktor Kureha i... Jak miał ten drugi doktor? Nie pamiętam.
E, Szajbus.
Szajbus.
<laughs> Nie wiem, ja nie pamiętam.
Szajbus, który zjadł muchomora. Dobra.
Zoro, siedemnasty numer.
Zoro. Okej.
O, złoto.
Uuu, elegancko, elegancko. Dobra.
Złoto.
Jest złocisze. Jest złoci... O.
No, ładnie.
Trochę widać, jest. Dobra, superancko. Ale my już taką złotą chyba mamy z kimś, nie? Tylko nie pamiętam dokładnie.
Ale to chyba te takie zdeformowane, te takie chibi, co takie duże głowy mają, a małe ciałka.
Aha. Być może. I tutaj mamy Bruka.
O, no to ładnie.
Uuu, też ładna, taka połyskująca.
Srebrna taka, nie? No to jest świetne.
Mhm.
A jaki to jest numer?
Bardzo ładna. osiemdziesiąt cztery.
Aha.
osiemdziesiąt cztery. Dobra.
Ej, no to same dobre się tutaj trafiają.
Same dobre, tak, tak, fajnie. I otwieramy boosterek numer trzy. Szkoda, że tak mało jest boosterków.
Szkoda, że tak mało kart jest w środku.
No. Dobra.
Dobra, tu znowu jakiś jedna z wielu części. O, tu mamy Nami i Usopa. Okej. Tutaj znowu New World. A to z tego mamy chyba jakieś dwie, mi się wydaje. Tutaj mamy Zora. Idziemy dalej. Punk Hazard. A, czyli tu jest ten smok tutaj, czyli to będzie do tego.
To już trzecią część mamy tutaj w trzech boosterach?
Może być. Tu mamy Chopperka z Luffym. Tu będzie Usopp. Jakaś fajna pewnie.
To jest srebrna?
Nie, to jest taka zwykła, to nie jest połyskująca. To jest taka standardowa.
Mhm.
No ale jest sobie Usopp.
Sanji.
Sanji! Uuu!
Ło, no to właśnie taką złotą już mamy.
Ta, ta chibi, tak?
A zobacz, co następne już jest.
Hmm. <gasps> Chopperek!
O!
<laughs> Dobra. I zobaczmy chopperkę.
No, no nie.
Wow!
<laughs> Jest.
Słodko! Jak mi miło, że trafia się mój ulubieniec.
A dużo, nie? Tych chopperów jest naprawdę sporo.
<laughs> Powiem, że ja wybierałam, także mam dobrą rękę.
<laughs>
Następnym razem też będę wybierać. Dobra. Czyli mamy super, fajnie. Fajnie jest. No i niestety przyszło nam otworzyć ostatnią paczuszkę.
Co, już ostatnia?
Już ostatnia paczuszka.
No nie!
Także niestety otwieramy ostatnią paczkę. Ciekawe, co tutaj nam się trafi. Na razie jeszcze nic nam się nie... U, Brook. Już widzę, że będzie Brook. Okej. Okay. List kończy następny do kolekcji.
Bruka? No ładnie.
O, no to superancko. Fajnie, fajnie nam się trafiło.
A zapomniałem, że on ma taki list gończy, to jest ten stary jego, nie?
Tak, stary, no, z jego ten...
Jak on jeszcze żył.
Zanim jeszcze... <laughs> Tak, jak jeszcze żył.
<laughs>
Dobra. Tutaj będzie Lufus pewnie.
No nie.
Ale nam się trafiło, nie? Ale nam się trafiło.
A nie mieliśmy żadnego listu gończego.
Nie, żadnego.
A to jest stary list gończy, czy ten
Żadnego. Yy, stary. Znaczy ten... Yy...
po Marineford, tak? Czy co?
Chyba tak, no. Także super. Co tutaj mamy? Yy, Amazon Lily. Aha, to z tej yy, od Boa Hancock, z tej wyspy chyba.
To jest.
Czyli mamy jakąś... Wygląda, jakby była taka pojedyncza, ale tak trochę jakby... Nie wiem.
A może będzie kilka pojedynczych. To zaraz zobaczymy w sumie.
Może.
Będziemy dokładać.
O, i mamy Punk Hazard całe. Bo był tutaj ten... O.
Czyli drugi się trafił już?
Drugi się trafił.
O, to super.
No, także superancko.
Jak miała na imię ta latająca ta yy, harpia?
Nie pamiętam.
Jak ona się nazywała? Ona miała moc zamieci, nie?
Tam było zbyt wiele postaci. No, tam było zbyt wiele postaci, żeby to zapamiętać.
Co ona myślała, że y, Zoro jest jak Sanji i nie uderzy kobiety, nie?
Dobra.
A on z nią się tam lał później, nie?
Mhm. Dobra.
O!
No mamy.
Neptun, tak?
To jest hologram?
Jest taki, no.
Srebrna.
Błyszczący. No. Także super. No i ostatnia. A, to synu.
Jego syn.
Też holo.
To, ale to, jest to, to, to są podobne numery mają?
To jest sto sześćdziesiąt siedem, a to jest sto sześćdziesiąt.
No.
No. Okej.
Bardzo jestem zadowolony z tych kart.
Ja też jestem bardzo zadowolona, szczególnie z tego, że mamy bardzo dużo listów gończych.
Mamy Choppera, mamy Usoppa, Sogekinga jeszcze.
Tak. Sogekinga na boczek.
Brook, Luffy i coś jeszcze było z listów? A i Franki.
Franki. Tutaj jest Sogeking. I oczywiście najsłodszy Chopperek. Także nie mieliśmy żadnego. Teraz mamy pięć.
To co? Wkładamy do albumu.
Tak. No dobrze, został zrobiony mały renament w kartach. Ponumerowaliśmy sobie stronki. Były takie fajne naklejeczki z numerkami. I karty zostały ułożone według kolejności. Co do naklejania naklejek z numerami, no to trzeba naklejać strona po stronie, bo my myśleliśmy, że karty będą po prostu tu, przewracamy i że będą tak, ale no niestety nie. <laughs> Więc e, strona po stronie trzeba wszędzie naklejeczki z numerami umieścić. No to tu mamy pierwszą stronę, czyli już mamy trzy części e, z dużego plakatu. Jeszcze brakuje nam sześciu. Tutaj mamy następną stronkę. Także te błyszczące, piękne z brukiem. Czy ta piękna. Trochę tego jest. Tak to się prezentuje.
A w sumie ile boosterków mieliśmy? Sześć, tak? Bo dwa były w tym, czy trzy?
Sześć. Nie, w samym albumie chyba trzy były. Tak mi się wydaje. No i plus te dwie karty takie limitowane, których w boosterkach nie ma. Okej, idziemy dalej. Muszę.
Ten Ace jest fajny na dole po lewej.
Tak, ten tutaj, no, fajnie wygląda.
No.
O, tutaj chyba największa kolekcja listów gończych.
No te są najlepsze. No tak nam się trafiło teraz.
Także superancko. Tutaj następna część plakatu. Tu też. Także fajnie, fajnie zbiera się. O, o tutaj.
Te są super karty.
Te też są super. No i tu na samym końcu mamy te specjalne, limitowane z Luffym i Zorem. No a z wszystkich boosterków to tylko były dwie powtórki. Do wymianki będzie.
To by było na tyle. Będziemy dalej na pewno zbierać, kupować boosterki, aż uzbieramy <laughs> całą kolekcję. Następny odcinek, jak kupimy kolejne boosterki. Zrobimy opening i po dziesiątym.
To po dziesiątym chyba.
No.
<laughs>
Może kupimy więcej, zobaczymy. Teraz były cztery, może następnym razem się weźmie więcej, jeśli, jeśli będą dostępne, bo e, trzeba szukać empików, w których te karty są, bo nie wszędzie niestety są. Dosyć szybko się sprzedają. Albo zamówić przez internet też.
A są w internecie?
Trzeba sprawdzić. Może gdzieś w jakichś innych sklepach też są. Może nie tylko w Empiku. Nie wiem, czy to jest tylko na wyłączność Empika, czy w innych y, sklepach jakichś też się to zdarza. Dziękuję bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że fajnie się oglądało. Pozdrawiamy. Pa, pa!
Pa! Pa!
<laughs> Chopper też pozdrawia.